Radiowe Rekolekcje Adwentowe. Zaprasza ksiądz Krzysztof Wojciech Jończyk.
Ostatnia sobota Adwentu, <laughs> bo już nie będzie więcej adwentowych sobot. Bo Adwent kończy się i kończy się w ogromnym, szybkim tempie. Ostatnia sobota Adwentu i niesamowite spotkanie w Ein Karim. Piękna miejscowość, dzisiaj dzielnica Jerozolimy. W czasach Pana Jezusa miejscowość, która była na wyciągnięcie ręki. Wystarczyło zejść w dół z wzgórza świątynnego, lekko podejść, mijając po prawej stronie źródło i było się w cudownej winnicy Ein Karim. Winnicy, która była własnością Zachariasza i Elżbiety. I spotkanie tych dwóch kobiet, Elżbiety i Maryi, krewnych, bliskich sobie, rodziny. Dwóch kobiet, ale także spotkanie dwóch niesamowitych ludzi, swoich krewnych przecież, świętego Jana Chrzciciela, ciutkę starszego w tym momencie, i Pana Jezusa. Spotkanie matek, które noszą w sobie Bożą tajemnicę. Matek, które witają się w bardzo niezwykły sposób. Matek, które czują, że rozpoczyna się najważniejszy dla świata czas. I spotkanie także tych małych dwóch chłopców, przepraszam Pana Jezusa i Świętego, że tak powiem, ale chłopców, którzy znajdują się pod sercem swoich mam. Dzisiaj we współczesnym świecie, gdy tak bardzo zagrożone jest ludzkie życie, to spotkanie dwóch mam i dwóch chłopców to jest ogromny symbol. Bo one wiedziały, że noszą w sobie życie. One wiedziały, że noszą tajemnicę i obietnicę Boga i chciały ją ochronić całą sobą. Oni wiedzieli, że są kimś i są w dobrym, bezpiecznym miejscu. Bóg, który stwarza życie wciąż na nowo. Bóg, który sprawiając, że ja dzisiaj tu jestem tym, kim jestem, że każdy z nas tak ma coś do zrobienia w życiu, dał nam jakąś misję. Ale ta misja zaczęła się od naszych rodziców. Ta misja zaczęła się od tajemnicy naszych rodziców, tajemnicy ich miłości. Od tajemnicy miłości naszej mamy, która otoczyła nas bezpieczeństwem. Od tajemnicy miłości naszego taty, który dbał wtedy bardzo o tę naszą mamę. Od tego wszystkiego, co tak delikatne, że schowane głęboko w drugiego człowieka. O tym dziś Jezus z całą mocą nam przypomina przez to spotkanie dwóch mam, dwóch świętych kobiet, dwóch krewnych, Elżbiety i Maryi.
Dwóch, które nosiły tajemnicę Boga w swoim sercu. I bracia i siostry, nic innego nie ma także w nas, w tym już wymiarze duchowym, nie tym ludzkim, choć dzisiaj, w tym czasie i w tym świecie ten ludzki wymiar jest konieczny do zaakcentowania. Człowiek jest przez Boga chciany, rodzi się i jest obecny. Ten człowiek, który rodzi się i żyje pod sercem mamy. Ale ten wymiar duchowy nosimy my w sobie, tak jak Elżbieta i Maryja tajemnicę Boga, tak każdy z nas nosi w sobie taką tajemnicę Boga. Coś, dlaczego Pan Bóg nas chce, jakieś zadanie, które nam wyznacza, coś, miłość, którą nas obdarza, byśmy tą miłością obdarzali innych. To, co od Niego dostaliśmy jako nasze życiowe powołanie. Oto On, oto Bóg przychodzi i jest. Ta ostatnia sobota Adwentu. To pytanie, ile w nas, w naszym sercu jest tej ogromnej tajemnicy Boga i Jego miłości i pragnienia, by być takim, jak On chce, byśmy byli.